Witam Was wszystkich na moim kanale, ja jestem Madz i dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat Xboxa i wszystkiego, co się dzieje wokół tej marki w tej chwili. Oczywiście zauważyliście pewnie, że jest to mój pierwszy materiał po polsku na tym kanale i zobaczymy, jak to wyjdzie. Może będą się pojawiać materiały i po polsku, i po angielsku, może przejdę całkiem na polski. Generalnie chodzi o to, że chcę się skupić bardziej na tym, co się dzieje na naszym tutaj polskim rynku. Ma to sens bardziej po polsku, zresztą jest to mój natywny język, łatwiej mi się wypowiedzieć na pewne, o pewnych rzeczach w tym języku. Także zobaczymy, jak to wyjdzie, czy będzie w ogóle zainteresowanie takimi materiałami, to też jest oczywiście kolejna sprawa. Dobrze, to taki trochę eksperyment, więc porozmawiajmy na temat Xboxa i tego, co się w tej chwili dzieje. No, Xbox przechodzi przez, że tak powiem, sporo zmian. Sporo zmian zachodzi w tej firmie, w Microsoftie też. Właściwie największą zmianą, jaką można zauważyć w tej chwili, to jest to, że jest dużo większe zainteresowanie tym, co się dzieje w, w Xboxie przez Microsoft, tak? Czyli do tej pory Xbox to była taki e, boczny projekt, jeżeli chodzi o, o Microsoft. Nikt tam się bardzo nie interesował, jakieś tam pieniądze z tego były, nie za duże, dlatego nikt się tym specjalnie nie interesował. E, inwestycji też tam za specjalnie nie było. Xbox sobie tak powoli, powoli tam działał. Od kiedy Xbox zaczął inwestować, właściwie Microsoft zaczął większe pieniądze inwestować w gry, w kupowanie nowych studiów deweloperskich, no to wiadomo, zainwestowali miliardy dolarów w te nowe studia, no to teraz oczekują zwrotu. I właściwie tutaj się, to jest właściwie największa um, zmiana i to jest katalizator właściwie tych wszystkich zmian, które teraz obecnie widzimy. I to wcale nie znaczy, że jeżeli by nie kupili tych studiów, to niekonie-, że to niekoniecznie nie znaczy, że nie robiliby tego samego. Może, może nie do końca to, to samo, może nie tak szybko, ale no w tej chwili mają dużo większe ciśnienie na to, żeby dostarczyć zwrot, jeżeli chodzi o tą inwestycję, tak? Czyli po prostu jak najwięcej kasy, tak? No, zainwestowaliśmy ileś tam pieniędzy, pieniędzy w to przez ileś tam lat, da, pokażcie, że są z tego jakieś rezultaty i dlatego widzimy teraz całą tą zmianę, jeżeli chodzi o rozszerzanie wydawania ich gier first party na inne platformy, inwestycje w Game Passa, w cloud, cała ta, ten marketing, który mówi, że właściwie nie potrzebujesz konsoli Xboxa, żeby grać w Xboxowe gry. To chodzi o to, żeby zdobyć jak najwięcej użytkowników.
I ja przypuszczam, że to i tak pewnie by się stało w pewnym momencie, ze względu na to, że jak, jeżeli popatrzysz na rynek, co się dzieje, no to rynek gier, jeżeli chodzi o konsole, się specjalnie nie rozwija. Jest tam taka stagnacja, no nie wiem, ile tam jest użytkowników, dwieście, dwieście pięćdziesiąt milionów może i właściwie te dwieście, dwieście pięćdziesiąt milionów konsolowych użytkowników właściwie no cały czas kupuje te same konsole, tak? Także tam nie ma rozwoju, także no zwrotu wielkiego z tych wielkich inwestycji Xbox na Xboxie raczej nie może szukać. Co nie znaczy też, od razu chciałem zaznaczyć, że to, że Xbox jako konsola nie jest, nie jest już ich głównym, że tak powiem, punktem odniesienia i że nie skupiają się na tym, że to nie jest, że tak powiem, podwalina, chociaż w pewnym sensie jest, no bo główna, jeżeli chodzi o pisanie gier czy, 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 czy Xbox Game Pass, no to dalej najwięcej chyba pochodzi, jeżeli chodzi o ten ekosystem Xboxa, no to najwięcej ludzi dalej tam jest na Xboxie, ale na przykład ostatnio, w ciągu chyba ostatniego roku czy dwóch, i Microsoft widzi większy wzrost, jeżeli chodzi o ilość użytkowników już na przykład na P C niż na Xboxie. To znaczy nie znaczy, że na P C już jest więcej, ale ten wzrost na, na pewno jest największy w tej chwili na Xboxie, na P C, dlatego też tam całkiem sporo kasy inwestują. I to jest właśnie całe clue tego, co się dzieje teraz z Xboxem. Oni zainwestowali masę kasy, e, potrzebują pieniędzy z powrotem, jak to się mówi, żeby no, zainwestowaliśmy, no to teraz chcemy z tego jakieś tam przychody. E, I e, no, muszą niestety, znaczy stety, niestety, to zależy, jak to mówią, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. E, oczywiście e, masę użytkowników konsol może czuć się zawiedzionych w pewnym sensie, tych najbardziej korowych fanów może, zresztą widać to na, w mediach społecznościowych, ale to wcale nie jest aż taka zła strategia, jeżeli chodzi o samą firmę i o, o gry. I o... Widzicie, problem polega na tym, że oczywiście Xbox dalej mógłby starać się walczyć o rynek i użytkowników na, na tym wąskim już rynku konsol. Znaczy wąskim i niewąskim, no jak dalej, jakby nie było, dalej mówimy tam o około dwustu do dwustu pięćdziesięciu użytkownik, milionach użytkowników, no to, to <laughs> dużo, to jest dużo ludzi, jakby nie było. Co nie zmienia faktu, że no ciężko jest kogoś zachęcić tak, żeby przerzucił się zupełnie z PlayStation albo Nintendo na Xboxa, tak? Tym bardziej, że no ktoś może powiedzieć, no dobrze, no to ale co się dziwią, jak gry zaczęli na P C wydawać i, i tego typu rzeczy, no ale właściwie PlayStation robi to samo, tak? Ogólnie Xbox nie będzie się skupiał na Microsoft nie będzie skupiał się na Xboxie jako konsoli, tylko jako takim środowisku, że tak powiem. Ja osobiście jestem akurat zwolennikiem budowania takiego całego środowiska, żeby nie było takiego, że tak powiem, przywiązania tylko do jednego urządzenia. To akurat lubię. Nie wiem, jakim to wypali, jeżeli chodzi o te, powiem tak, brak jakichkolwiek ekskluzywów. Znaczy dalej teraz mają jeszcze ekskluzywy, zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Część osób twierdzi, że już w ogóle nie będzie ekskluzywów na Xboxa, przynajmniej tych konsolowych. Część twierdzi, że dalej jakieś tam niektóre będą. Zobaczymy. Problem może pojawić się jednak z tym, że no nie każdy lubi usługi te, typu Xbox Game Pass. Kolejna sprawa, no ci, którzy są już na PlayStation czy na P C, no to jeżeli te gry tam będą dalej trafiać, nie ma sensu, żeby inwestować w kolejny box typu Xbox Series S albo X. Także no, widzę, że tak powiem, ma sens to, co mówią, że tak powiem, krytycy obecnej strategii, że no słuchajcie, jeżeli wypniecie za przeproszeniem cztery litery na obecnych użytkowników tych Xboxa, no to oni kolejnego nie kupią, tak? A mimo wszystko trzeba wziąć pod uwagę to, że no super sprzedawać gry dla, na PlayStation i oczywiście mieć z tego kasę i w ogóle, ale jeżeli nie masz nic, żeby przyciągnąć użytkowników do twojego ekosystemu, do twojego e, sklepu cyfrowego typu Xbox Store albo Windows Store, no to nie dostajesz tych dodatkowych pieniędzy, które po, po, zasilają twój ekosystem ze sprzedaży gier od y, typu third party, tak? Czyli na przykład od gier Ubisoftu, Electronic Arts i, i, i tego, tego typu rzeczy, bo, no bo na tym się masę kasy też robi, tak? Jeżeli chodzi o konsolę. PlayStation zarabia więcej pieniędzy z Fortnite'a na przykład niż z tych ich wszystkich ekskluzywów. Taka jest prawda, tak? Te wszystkie <laughs> gry, które generują teraz ogromne zyski, no to trzydzieści procent tych zysków, które Fortnite generuje na PlayStation, trafia do, do kasy Sony. To są ogromne pieniądze. Tam, pamiętam, rok czy dwa lata temu była taka sytuacja, że ilość użytkowników spadła w Fortnite, to od razu odbiło się to na finansach zarówno Xboxa, jak i P C, jak i PlayStation. Znaczy, nie mówię, że wpadli w tarapaty, ale już było zauważalna duża, no, zmniejszenie się zysków, że tak powiem, tak? Także ekskluzywy są fajne, ale tu bardziej chodzi o budowanie tego całego ekosystemu. Także yy, To jest jedna, jedna strona medalu. No, druga strona medalu wygląda tak, no dobrze, no to Xbox właśnie buduje ekosystem, chce przyciągać tych ludzi, tylko no pytanie jak, czym? Bez ekskluzywnego kontentu, bez... No Game Pass oczywiście mnie to przekonuje, ale no nie wszystkich. Microsoft dwa trzy lata temu uważał, że będą mieli więcej subskrybentów, a tak w rzeczywistości nie jest. Może wynika też to z tego, że no nie oszukujmy się, ostatnie dwa trzy lata, no to no rozpędzali się trochę, trochę więcej tych gier teraz jest w Game Passie w sensie kontentu od Microsoftu. Przyszły rok by wygląda rewelacyjnie, jeżeli się nic nie zmieni, no ale to nie zmienia faktu, no, że bez tych gier, no, no to nie mogli oczekiwać e, dużych wzrostów. No teraz powinni mieć spore wzrosty, bo te gry regularnie będą wychodzić. Przez ostatnie trzy cztery miesiące dostaliśmy chyba trzy albo cztery tytuły duże od Microsoftu. Teraz w lutym e, e, mamy dostać Avowed. W maju podobno jest zapowiedziane, albo ma być zapowiedziany South of Midnight. Wiemy, że Fable ma w przyszłym roku wyjść. Są jakieś plotki, że Perfect Dark, Dark też będzie. Kolejne Call of Duty oczywiście będzie w przyszłym roku. Mają być jeszcze jakieś nowe gry zapowiedziane od First Party też na przyszły rok. No to wtedy ma to sens, to się wszystko będzie na-, napędzało. No ale no to nie mogli oczekiwać dużych wzrostów, jeżeli chodzi o tą usługę w ciągu ostatnich dwóch, trzech lat, no bo nie było tam za dużo tego kontentu. A nawet jak trafiały tam niektóre gry, właściwie nie licząc For-, Forzy i Starfielda, no to te gry średnie takie były w większości. No Redfall jakoś nie, że tak powiem, <laughs> nie, nie przekona zbyt pewnie wielu osób do tego, żeby kupić tą grę. E, nawet Hellblade dwa, który no ja osobiście bardzo, bardzo lubię i akurat lubię zarówno jedynkę, jak i dwójkę, no nie przekonało ludzi do ani Game Passa, to taka bardziej niszowa ta gra, tak? Także no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. E, oczywiście ja jestem jak naj, jak naj, jestem bardzo daleki od twierdzenia, że Xbox jest w tarapatach i coś tam. To, to nawet głupio brzmi w momencie, kiedy zarabiają takie pieniądze i właściwie cały czas odnotowują wzrosty. Głównie ostatnio ze względu na zakup Activision, ale, co nie, ale to nie zmienia faktu, że finansowo świetnie sobie teraz dają radę. Pytanie tylko, co z tym właśnie ekosystemem, tak? Czy faktycznie Microsoftowi za kilka lat uda się zbudować ten nowy ekosystem, gdzie będzie można sobie w te Xboxowe gry i inne też gry grać na różnych urządzeniach bez problemu, z przerzucaniem save'ów i tego typu rzeczy. Rewelacja. Jeżeli im to się uda i to będzie działało, to ej, macie fana, tak? Ale jeżeli mi się to nie uda, no to zostaną kolejnym wydawcą third party, tak jak Sega i, i no, to też może być dobra strategia dla Microsoftu w sensie takim, żeby zarabiać na tym kasę, tak? No ale z drugiej strony, jeżeli ktoś zakupuje, inwestuje pieniądze w Xboxa i, i kupuje tam gry, to chciałby w przyszłości mieć jakąś, jakieś zapewnienie, że, że, że tak powiem, nie straci dostępu do tego, albo no, że jest jakaś przyszłość, jeżeli chodzi o ten cały ekosystem, a na razie jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie no może niekoniecznie trzeba by było się bać, że faktycznie się to straci albo yy, powiedzmy Xboxy w przyszłości się nie będą sprzedawać, tym bardziej, że no, sprzedaż co prawda Xboxa spada jako konsoli, ale już wiemy, jest, został zapowiada-, zapowiedziane oficjalnie, że, że nowa konsola Xbox powstanie. Zresztą są yy, teraz oczywiście też przecieki twierdzące, że, że to nie tylko będzie konsola taka standardowa, po, którą można sobie pod telewizor wsadzić, ale też i handheld, tak, a, a la Nintendo e, Switch. E, także no, co się w, de facto wpisuje w tą politykę dawania graczom większej swobody i pozwalania grać w te gry, gdzie się chce, tak? No, jak masz handheld Xboxowy, no to możesz sobie właściwie wtedy go wziąć wszędzie, tak? Bateryjka i jedziesz z, z grą gdzieś tam w pociągu czy, czy w podróży. No, słuchajcie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, że kolejne dwa trzy lata będą bardzo ważne ze względu na to, że po pierwsze jestem ciekawy, czym będzie nowy Xbox. Oczywiście są przecieki, że będzie bardziej zbliżony do peceta i całe to środowisko będzie takie bardziej pecetowe. Oczywiście mi chodzi o, o system operacyjny, no bo hardware'owo, no to tam wiadomo, nic nowego tam nie odkryją, nie? Dalej pewnie będą używać procesorów A M D, czyli właściwie tak jak na pececie, nie? Nic tam się specjalnie nie, nie zmieni, nie sądzę. Ale bardzo, bardzo mnie interesuje właśnie ten system operacyjny, który podobno powstaje teraz zupełnie nowy, co, co ma oczywiście sens, jeżeli faktycznie chcą tą kon-, kolejną konsolę zrobić taką bardziej otwartą też na inne sklepy typu Steam albo Epic Games, także zobaczymy. No w każdym razie kolejne parę lat będzie bardzo ciekawe. Ja bym na razie się bardzo nie płakał nad Xboxem i jeszcze go nie wsadzał, <laughs> że tak powiem, do grobu, bo szczerze powiedziawszy, pomijając fakt, że te Xboxowe gry będą też trafiać na inne konsole, to na tej konsoli naprawdę <laughs> będzie teraz cholernie dużo gier, w które będzie można grać. Oczywiście masę tych gier będzie dostępne w Game Passie. Także z punktu widzenia takiego zwykłego użytkownika X-, Xboxa, który się bardzo nie interesuje tym, co się dzieje wokół Xboxa, tym całym zamieszaniem czy coś, no to z punktu widzenia takiego zwykłego konsumenta i użytkownika Xboxa, no to naprawdę nie ma na co narzekać. Szczerze powiedziawszy, bym powiedział nawet, że Pff, to jeden z lepszych okresów i, i, i to, co się będzie działo w, kole-, w ciągu kolejnych lat. E, naprawdę, tyle gier, co ma zostać wydanych i oczywiście dostępnych de-, pierwszego dnia od razu w Game, w Game, w Game Passie, no to słuchajcie, no pytanie brzmi, co byście woleli? Starego Xboxa z tamtej generacji, gdzie dobra, fajny sprzęt mieli, e, najmocniejszą konsolę na świecie, ale no, kiepskie gry albo mało ich, czy, czy no też bardzo dobrą konsolę, jeżeli chodzi z punktu widzenia hardware'owego, nie można się teraz już przyczepić, jeżeli chodzi o, o wydajność i tego typu rzeczy. E, I oczywiście Game Pass i oczywiście te wszystkie gry, które teraz nadchodzą, no to no, wolelibyście mieć samy hardware z dwoma grami, czy dalej hardware może bez ekskluzywów jako takich, ale tę te masę, ilo, ogromną ilość gier na, na Game Passie i na swojej konsoli, tu i w te gry oczywiście też można dalej grać na pececie. No ja wybieram tą drugą opcję, szczerze powiedziawszy, jak miałbym wybrać, no ale to, to tak to jest. Słuchajcie, to dzięki bardzo za wsparcie, trzymajcie się, dajcie mi znać, co wy na ten temat uważacie. Też jestem ciekawy, czy w ogóle jesteście zainteresowani takimi materiałami po polsku na kanale, bo to też będzie ciekawe. No taki ciekawy eksperyment, myślę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także dzięki bardzo za wsparcie, trzymajcie się i mam nadzieję, widzimy się w następnym wideo. Cześć!